Oceńmy to spotkanie, troszeczkę takie dwa oblicza. Pierwszy, trzeci set bardzo zacięty, drugi no zdecydowanie wygrany. Jak ocenić to spotkanie?
Wygrany. Znaczy wydaje mi się, że od początku do końca miałyśmy to w garści. Wiedziałyśmy, co mamy robić, czułyśmy się pewnie na boisku. No i wynik jest 3-0, już nie ma co wstrząsać, jak wyglądały poszczególne sety. Po prostu wygrałyśmy, zrobiłyśmy swoje i 3 punkty zostają w Kaliszu.
Co było kluczem do dzisiejszego zwycięstwa w Pani ocenie?
Myślę, że nasza konsekwencja i wola wygranej, bo czasami też wyciągnęłyśmy bardzo trudne piłki. Oczywiście czasami nie było, były momenty, w których nie możemy być dumne, ale większość meczu, jakby w tych kluczowych momentach właśnie na styku, wyciągałyśmy my i wygrywałyśmy. <laughs>
No i nagroda MVP na koniec, to też cieszy.
Tak. To jest mały taki smaczek. Chociaż wiem, że <laughs> muszę coś tam jeszcze poprawić, bo może by nie było właśnie takiego wyniku na styku, gdybym ja takie 2 czy 3 punkty dodała od siebie.
Teraz krótki odpoczynek i trudniejsze chyba wyzwanie, tak? W środę LKS.
Tak, no teraz będziemy jednym z medalistą poprzednich rozgrywek, z pretendentem do zdobycia medalu grać, ale właśnie, to nie powinniśmy się tym za bardzo martwić, po prostu powinniśmy wyjść i grać swoje, bo jednak one są faworytem, my przyjeżdżamy, żeby po prostu pokazać swoją dobrą siatkówkę, jak potrafimy grać, a wiemy, że potrafimy, więc to tylko od nas zależy, jak ten mecz będzie wyglądał.